Witam wszystkich youtuberów oraz y, przede wszystkim P S X trzysta sześćdziesiąt kropka P L. No i na początku może pozdrowię y, Andrzeja Michała, y, no i Agatę O. Nie będę wymieniał nazwiska. Y, dobra, słuchajcie, mam kupiłem sobie nową zabaweczkę, zabaweczkę. Jest to projektor y, firmy Oley, <laughs> która śmieszna nazwa. Pisze się O L E Y Y na końcu. Model H osiem H D. No jak się, jak się, się myśli, że to jest model H D, no i też ma takie fajne logo, to jest znaczek taki H D, ale to nie jest, to nie jest jeszcze to H D. Yy, rozdzielczość, którą on wydziela, jest to rozdzielczość osiemset na sześćset. Yy, jak na pewno założyliście już tutaj, yy, jest to bardzo głośne, znaczy bardzo głośny. Jest to dosyć głośny projektor, yy, jeśli chodzi o wiatraki. Yy, dwa wiatraki z lewej strony, jeden z prawej. Przejdziemy może teraz do wejść, bo tutaj trochę zamotałem się w kabel, bo mam ładowarkę podłączoną pod yy, kamerę. Dobra, mamy wejście yy, na S C A R, nie wiem jak to się wymawia. Kompozyt. Pod spodem mamy kabel trochę tutaj. Pod spodem mamy tutaj S D, H D M I, U S B, komponent, yy, wyjście audio, V G A, czyli monitor, laptop, cokolwiek. Dobra. Zaraz wam coś jeszcze pokażę przede, przede wszystkim, bo tutaj trochę na jakości tracę. Zaraz wam pokażę, dlaczego tutaj tak, o, jak widzicie, to jest pomarańczowe. Yy, zacząłem malować, niestety farby, farby mi zabrakło. <laughs> Czekaj, zakryję obiektyw. Pokażę jak to. No i niestety farby mi jeszcze zabrakło. Już jutro albo za tydzień sobie kupię więcej farby. Trzeba będzie domalować, pomalować. Jak widzicie, od razu przy świetle, nawet, nawet jeśli trzyma się nawet obraz, nie jest, nie traci aż, no traci to dosyć dużo, dosyć dużo na jakości, ale dalej widać obraz i, i jest czytelne i wszystko. Ym, tak, o, może tutaj przejdziemy do kolejnej wady, która mi się bardzo nie podoba. Yy, w instrukcji jest napisane, że yy, bardzo został poprawiony system wymiany żarówki. Próbowałem właśnie na samym początku wymienić żarówkę, jest to <laughs> naprawdę cholernie trudne. Yy, nie wiem, czy ktoś, kto nie ma do czynienia ze sprzętem, yy, miałby w ogóle odwagę coś wymienić tą żarówkę, bo to jest naprawdę, można bardzo łatwo uszkodzić. Yy, są tam bardzo delikatne yy, komponenty, yy, komponenty, jak to nazwać, yy, podzespołowe, może tak. Podoba mi się tutaj o wykorzystywanie yy, filtra, to jest taki filtr, który bardzo łatwo można usunąć i wyczyścić. Jest to bardzo fajne zastosowanie. Ten wiatrak wsysa powietrze. Z tej strony dwa wiatraki wysysają. Tak, to jest bardzo fajne zastosowanie.
Nie powinienem tego robić, kiedy jest włączone, ale dobra. Tutaj to jest do, jak widzicie, po bokach jest trochę yy, zniekształcony, nie zniekształcone rogi są. Zobaczcie, to, to jest właśnie takie pokrętełko tutaj właśnie na poprawianie niby tych rogów, ale po prostu w zależności pod jakim kątem y, mamy projektor ustawiony, możemy to właśnie sobie wyregulować, prawda? No niestety z tym jest mały problem, ponieważ yy, ta firma Oley nie dopracowała tego systemu za bardzo i kiedy ruszamy sobie właśnie tymi tą gałeczką, żeby ustawić sobie kąt nachylenia, pod jakim właśnie pracujemy, no niestety obraz na dole lub na górze się rozmazuje, więc musimy yy, sobie ustawić tak projektor, żeby był na równi. Yy, czyli polecam kupić jakieś brakiet sobie na sufit czy coś takiego w coś w stylu. Musi być na równi, żeby właśnie była ładna jakość. Jeśli chodzi właśnie o jakość, wracamy do jakości, yy, obraz jest dosyć ciemny, bo jest kontrast tylko siedem, sześćset do jednego. Yy, można projektorem używać, tak jak wcześniej widzieliście, podczas światła. To jest, to jest właśnie zaleta dużej ilości lumeru, bo ten projektor posiada aż dwieście, dwa tysiące dwieście. Jest to dosyć duża liczba. Yy, suportuje yy, rozdziałki aż do tysiąc osiemdziesiąt p, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Yy, no niestety nie zobaczymy tej jakości aż takiej dobrej, jak właśnie na projektorach H D, ale no cztery, to jest, ten projektor kosztuje około cztery tysiące na Allegro chyba, z tego co patrzałem. Nie jestem do końca pewien. Musielibyście sprawdzić, ale około chyba cztery tysiące. Ja sprawdziłem tego właśnie z Chin za dwa tysiące, za dwieście osiemdziesiąt dziewięć funtów. Dostałem oczywiście, dostałem w, razem z żarówką trzy bez, bezpieczniki, kablem H D, H D M I, V G A. Dobra, na, nawet dobra okazja, wiecie? Naprawdę jestem z niego zadowolony. Dobra, wiecie co, może pokażę tutaj. Yy, mam od razu też pilota do niego, sorry, włączę lampę. Yy, wygodny, dwie, dwie baterie, paluszki, małe chyba. Już nawet nie pamiętam, nie będę otwierał, bo zaraz mi wypadnie, mam tylko jedną ręką do dyspozycji. Yy, po wyłączeniu projektora yy, musimy odczekać około siedmiu minut, aby się yy, wiatraki wyłączyły, bo projektor chłodzi lampę właśnie po, yy, po użyciu, żeby lampa yy, przetrwała więcej czasu. Lampy trzymają około sześć tysięcy godzin. Yy, dobra liczba nawet, szczerze mówiąc. To jest około, nie wiem, sześciu miesięcy, tak? Yy, okrągłego używania. Więc naprawdę dobra, dobra, dobra cyfra, dobra liczba. Dobra, włączę to światełko. Dobra, wiecie co? Tak jak widzicie, jest laptop podpięty. Raz. Ale porówna porównanie malutkie zrobimy. Eee, tak, to jest właśnie, jeśli chodzi o brightness, yy, to jest brightness, jak to jest polski. Yy, kontrast, tak?
O wiele jaśniejsze oczywiście na laptopie. No ale nie przeszkadza to aż tak bardzo. Dobra, zrobimy taką. Menu, jest, jest wybór polskiego języka. Mamy, yy, możemy ustawić sobie właśnie tryb yy, temperatury, koloru, bla, bla, tryb czy szesnaście dziewięć czy cztery na trzy, w zależności od rozdziałki. Właśnie tutaj mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery, więc cztery na trzy powinna być rozdzielczość. Yy, tak, tu mamy około chyba siedemdziesiąt dwa cale, tu mamy chyba około osiemdziesiąt. Ale dobra, cztery na trzy, spoko. Ustawienia kolorystyki, jasności, kontrast, kolor, ostrość barwy, bla bla. Yy, co tu jeszcze mamy? Yy, dźwięki, właśnie. Dźwięki, dźwięki, dźwięki. Z tyłu mamy wbudowane dwa głośniki. Yy, kurczę, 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 co tu robię? Aha, to jest tylko dobra, standardowe, cyk. Obraz, blokada, bla, bla, ustawienie języka, czas, bla, takie duperele. Teraz może takie coś, to, to nie, to nie to. Chwila, proszę tutaj mychą. Eee, co ja tu chciałem? Muszę znaleźć impuls na pilocie. Aha, tu mamy. O, tu mamy, tu mamy, jakie są właśnie wejścia, wybieranie wejścia. Mamy takie coś. Yy, o, właśnie, bym zapomniał. Jest wbudowany tuner T V, czyli możemy po prostu podłączyć antenę. Zapomniałem właśnie pokazać, sorry, zapomniałem o antenie. Możemy podłączyć normalnie antenę, to jest wejście. O tu. I możemy normalnie oglądać sobie telewizję na nim. To jest też bajer dodatkowy. Yy... Sorry, sorry, trochę się gubię jeszcze. Jeszcze nie jestem, nie jestem przyzwyczajony do tego pilota. Yy, dobra. Przejdźmy tutaj może do H D M I, do PlayStation trzy. Jak widzicie, dobra jakoś. Znaczy, może tutaj nie zobaczycie tego. Jest, jest minimalnie obraz rozmazany. Jeśli podejdziemy blisko, to to zobaczymy, ale z daleka aż tego, tego, aż tego tak bardzo nie widać. Yy, dobra, wiecie, może tutaj puścimy kawałek filmu. Pokażę wam mniej więcej, mniej więcej jak to wygląda. To mamy na przykład odlot.
Zamieszkam w Ameryce i to nie byle jakiej.
Jest to naprawdę świetna zabawka, jeśli chcemy oglądać film na nim.
Południowej. A widzicie dokładnie?
Ram raj.
Musimy mieć pewność, że niestety filmy są w dosyć dobrej rozdzielczości.
Gdzie te niewymierne źródło. Raz wzięłam i wyrwałam to z książki w bibliotece.
Nie polecam, yy, nie polecam yy, używać yy, filmów z rozdzielczością sześćset czterdzieści lub poniżej, nie?
Tam postanowiłam.
Bo to naprawdę nie fajnie wygląda. Jeśli chodzi o granie w gry, muszę teraz spieszyć, bo już końcówka czasu. Jeśli chodzi o granie w gry, yy, nie polecam grania w gry yy, o ciemnych barwach. Jeśli gramy w gry typu Mirror's Edge, czy też yy, nie wiem, jakieś samochodówki, to spoko, polecam. Tak, fajnie, ale jeśli gramy w gry, yy, które mają ciemne barwy, takie na przykład jak Killzone, yy, gdzie są cie, yy, ciemne zakątki, prawda? No niestety niekiedy tego nie, nie, nie widać, nie, nie widać wszystkiego detalu, bo tak jak wcześniej wspominałem, jest kontrast trochę cienki, słabiutki. Może tak teraz powiem takie coś. Czy polecam, czy nie polecam ten projektor? Głównie polecam go do oglądania filmów. Jest naprawdę bardzo dobry do oglądania filmów. Grania w gry typu Guitar Hero, Mirror's Edge, yy, samochodówki, cokolwiek, prawda? Naprawdę fajna zabawa. Ale jeśli się... Yy, jeśli, jeśli mamy trochę więcej gotówki jak yy, pięć sześć tysięcy złotych, no to proponuję kupić jakiś porządny yy, projektor yy, z rozdzielczością H D siedemset dwadzieścia p co najmniej, co nie? Dobra, trzeba się żegnać. Dzięki za oglądanie. Yy, to był Matt, P S X trzysta sześćdziesiąt kropka p l. Jeszcze raz pozdrowienia dla Andrzeja, Michała, Amich i yy, Agaty O. Na razie. Do następnego.